Dzisiaj y, będzie odcinek o super piłce. Jak widzicie, to mamy super piłkę. Prawdziwa. Popatrzcie sobie. Jakbyście chcieli kupić. Poczekam chwilę. Tak. I jeszcze pięć sekund. Wam dam. Już. Dobra. I popatrzcie, jak ona się odbija. Popatrzcie. Umie wyżej, umie do lampy. Umie nawet... Tak, czekajcie, ja wam pokażę. Z ziemi. Tam. Tam na samym dole. Stamtąd. Do mojego mieszkania. No, moje mieszkanie jest na drugim piętrze, nie liczy się to pierwsze. Co ludzie mieszkają na pierwszym, no to się nie liczyłem. To jest nasze auto. Yy, na twarzy jeszcze nie pokazuję, ale mogę wam rozmiar pokazać. Jestem teraz na łóżku. Tak jak. Czekajcie, bo jesteście na dole, więc widzicie to. Widzicie, o, ja widzę około tak. A widzę tak około. To jest dół, jak patrzę na dół. Ja tam nie widzę nic. Oj, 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 zasłaniałem. Jeszcze raz. Dobra. Więc dzisiaj będziemy akurat, już chyba wiecie, super piłce nagrywać. Mam jedna jest brata, ta czerwona.
Ta czerwona jest brata. Ona jest bardziej czerwona, tylko na nagraniu pokazuję tak. Taka bardzo jaskrawa. To nie jest ona jak bardzo jaskrawa. Ona jest po prostu czerwoną. Ona jest po prostu czerwonego koloru. Więc no. Warto kupić tania, cztery złote. My mamy za cztery, cztery złote, dwa złote, grosze, czy tam dwadzieścia. Jest też za czterdzieści taki cały zestaw. Ale w... nie opłaca się. Opłaca się na przykład takie dwa. A, chyba lepiej będzie, jak pokażę wam. O! Taki zestawik malutki. To nie jest zestaw, ale to jest dwa kupione. One są innego koloru. One tak, to, tak naprawdę tak nie błyszczą, ale one inaczej błyszczą. One po prostu są inne. Jakby nie inne, tylko bardziej na realnym życiu są bardziej ciemniejsze. Więc no, widzowie, jak chcecie nagranie z pola, to będę musiał się wymknąć z domu. I, ale to wątpię, że będzie dzisiaj lub jutro lub kiedyś za tydzień. Wątpię, jak wyzdrowieję. Pozwolą mi zabrać tablet na pole, bo ja na tablecie nagrywam. To może? No, no, no to tak nie patrzcie. To jest zamazane. Więc dobra. Idę do... Chcieliście mać.
Zobaczcie, jak się odbija zielona, a jak czerwona. Jakby ja nie odbiłem taką samą siłą, ale odbiłem mocno. Chcecie zobaczyć moją twarz, ale się nie śmiejcie. Ja kiedyś też. No ale w następnym odcinku zostawcie komentarz. Komentarz zostawcie, lajka i suba. Zostawcie komentarz obojętny. Tylko żeby coś było tam napisane, co chcecie. I ja na tablecie nagrywam, jak widzicie. Teraz nagrywam tak. Ale jak widzicie, to jak chcecie, żebym nagrywał z głosu, czy jak? To piono
A Filip wziął telefon? Czy nie? Czy zostawił?
wziął, wziął.
Wziął?
I na tyle.